arhn.eu. Old school, new school, all school.
Jedna rzecz, której na pewno nie mieliście na swojej karcie bingo na 2025 rok, to premiera nowej pudełkowej gry na konsolofon N-Gage. Tak, ten konsolofon N-Gage, który umarł oficjalnie jakieś 20 lat temu i na temat którego mam niezdrową obsesję. A jednak Alastair Lowe, znany twórca popularnych gier niezależnych, podjął się tego szalonego pomysłu i przeportował trzy ze swoich niezwykle popularnych gier na martwy konsolofon Nokii. A na dodatek przygotował z tej okazji limitowane wydanie fizyczne składające się na zaledwie 100 sztuk. Okazuje się, że zainteresowanie grami na N-Gage'a nadal istnieje, bo kartridże wyprzedały się na pniu, ale spokojnie, podobno istnieje szansa, że w przyszłości pojawi się druga pula. I mam nadzieję, bo żeby zrecenzować ten zestaw, muszę niestety otworzyć grę, a ta przygotowana została z takim przywiązaniem do szczegółów, że twórca odtworzył nawet oryginalną plombę, gwarantującą, że jest to funkiel nówka sztuka nieśmigana. Jeśli na sam widok bez czyszczenia przedmiotu kolekcjonerskiego pęka wam serce, spokojnie, cios złagodzi fantastyczna wiadomość od naszego sponsora. Czy wiesz, że w Żabce możesz teraz kupić gry dzięki nowej usłudze Żabka Gaming, a z promocją 1+1 kupując abonament Game Pass Ultimate otrzymasz 2 miesiące w cenie jednego? Jak? To niezwykle proste. Przyjdź do dowolnego sklepu Żabka, wejdź na gaming.zabka.pl w przeglądarce lub apce Żabki i wybierz interesujący Cię produkt. Kliknij wyświetl kod i zeskanuj go przy kasie jak dowolny inny towar. Pamiętaj, że żeby skorzystać z aktualnych promocji, musisz zeskanować też swój osobisty kod QR z aplikacji Żabka. A z trwającą ofertą na 2 miesiące Game Pass Ultimate w cenie jednego ograsz mnóstwo najnowszych hitów za ułamek ich standardowej ceny. Z Żabka Gaming skorzystasz w każdej żabce, więc telefony w dłoń, żabu pod pachę i do żabki marsz! Najnowszy Doom nie ogra się przecież sam. No dobrze, niszczymy limitowane dobro kultury dla wyświetleń, sławy i pieniędzy. Wewnątrz opakowania znajdziemy jak za starych dobrych czasów dwa podstawowe elementy. Śliczną instrukcję obsługi wydrukowaną w kolorze, wyjaśniającą podstawowe zasady gry oraz oferującą tło fabularne w postaci krótkich, komiksowych historyjek. No i bardzo ładnie odtworzony kartridż, który ma nawet hologram podobny do tych z niektórych kartridżów N-Gage'owych.
Największe zaskoczenie, że autorowi udało się jeszcze jakimś cudem dostać hurtowo tyle sztuk prehistorycznych kart pamięci MMC, które dziś pamiętają tylko najstarsi górale. Oczywiście nie jest to gra oficjalnie przez Nokię licencjonowana, na to jest już dobrych kilka dekad za późno. No dobrze, wrzućmy ją do telefonu i przyjrzyjmy się bliżej. Tytuły pojawiają się w menu konsolofonu jak każda inna gra w postaci trzech ikonek dla każdego z tytułów. Po uruchomieniu nie zobaczymy w zasadzie żadnego ekranu ładowania i od razu wrzucani zostajemy prosto w środek akcji. Oprawa graficzna jak na standardy N-Gage'a jest dość prosta, ale nic dziwnego, mówimy tu bowiem o portach niezależnych gier z NES-a. Są one trzy. Przystawką jest Flea, platformówka, w której przyjmujemy rolę tytułowej pchełki. Zamieszkuje ona wraz z całym królestwem ciało psa i korzystając z systemu tuneli nawiguje go niczym kopalnię, by wydobywać z niego krew zgodnie z wolą swojego tyranicznego pchlego króla. Jednocześnie główny bohater knuje rebelię. Być może ten opis wyjaśnia, dlaczego kolejne plansze gry wyglądają jak wnętrzności, bo dokładnie tym są. Celem gracza jest nawigować psi labirynt, omijając kolce, inne pasożyty i, jak rozumiem, kwas żołądkowy zwierzęcia? Ale żeby nie było zbyt łatwo, nasza postać nie może przestać skakać i jest w nieustannym ruchu, co czyni z Flea grę całkiem trudną. Na szczęście co kilka plansz zebrane słoiczki krwi wymienić możemy na dodatkowe życia. Jeśli dobrze nam pójdzie, będziemy ich mieć dziesiątki. I nie, nie będzie to zbyt dużo. Jeśli uroczo-groteskowe Flea 1 okaże się dla was jednak zbyt proste, w 2024 autor stworzył sequel. Grę, która już trochę przekracza moją tolerancję dla gier wymagających nadludzkiej zręczności. Okazuje się, że pchli król stłamsił rebelię i zamknął dysydentów w pierdlu. Musimy ich więc uratować, robiąc dokładnie to samo co w jedynce. Ale tym razem skorzystamy z nowego ruchu, zrywu, który pozwoli nam przefrunąć w bok w trakcie skoku. I tu już nie ma zmiłuj. Gra jest trudna, niemal od pierwszego ekranu i z każdym kolejnym robi się tylko gorzej. Nie, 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 nie! Zaczynam myśleć, że pchła może nie być najlepszym przyjacielem człowieka. Za to tasiemiec! Tapeworm Disco Puzzle jest super i zdecydowanie moją ulubioną grą składanki. Wcielamy się w tytułowego pasożyta i w rytm dyskotekowej muzyki wyskakujemy z kasety, żeby zbierać nutki, taśmy i inne ciekawe znajdźki. Chciałbym zapytać, jakim cudem wewnątrz psa znajduje się kaseta magnetofonowa i dlaczego za każdym razem wygląda, jakby utknęła mu w...
Wiecie co? Cofam pytanie. Im mniej wiem, tym dla mnie bezpieczniej. Gameplay to taki trochę odwrotny Snake, bo i tu chodzi o to, żeby się nie zaplątać, ale za ruch stworka odpowiedzialni jesteśmy sami. Możemy zmieniać dziurkę kasety, by wyłazić w różnych punktach planszy, pojawiają się kumple znani nam z wcześniejszych gier, by pomóc dosięgnąć niedostępne dobroci, a z czasem gra zaczyna przypominać coraz bardziej fajną mieszankę Sokobana i Lemmingów, gdy musimy na przykład doprowadzić daną postać do wyjścia, czy odpowiednio poprzepychać skrzynki w odpowiednie miejsce. Świetny pomysł, wspaniała muzyka i genialne wykonanie. Fajne to, prawda? A co najciekawsze, za całością kolekcji stoi fajna sztuczka. Mówiłem, że gry te zostały przeportowane z Pegasusa na Symbiana, ale nie jest to do końca prawda. Autorzy mieli fajniejszy pomysł. Widzicie, NES miał rozdzielczość pionową max 240 pikseli, N-Gage 208 pikseli. Całkiem blisko. Zamiast więc przepisywać gry od zera, autor zmodyfikował wersje NES-owe tak, by zmieściły się na ekranie N-Gage'a, a potem umieścił je na telefonie Nokii w specjalnej wersji NES-owego emulatora. To, co widzimy na ekranie, jest więc po prostu przyciętą wersją tego, co pokazuje emulator, a romy dostosowane są tak, by na ekranie zawsze widoczne były potrzebne elementy. Dzięki temu gier nie trzeba było rekonstruować od zera dla nowej platformy, a na dodatek wyposażone są w takie emulatorowe cechy jak szybki zapis. Sprytne! Miłą niespodzianką są również załączone na kartridżu bonusy. Jest to aż 19 dzwonków telefonicznych dla N-Gage'a złożonych z utworów muzycznych ze wszystkich trzech gier oraz zestaw tapet na ekran główny konsolofonu. Przeurocze. Pamiętacie jeszcze, jak wszyscy szaleli za dziwacznymi dzwonkami na telefon? Co za czasy!
Jak wspominałem we wstępie, niestety Parasite Pack nie jest aktualnie dostępny w swojej N-Gage'owej formie, choć możliwe, że w przyszłości wróci do sprzedaży. Ale autora wesprzeć można na inne sposoby, bo składanka ta niczym gruniożerca trafiła na mnóstwo innych platform, od niszowych, takich jak Playdate, aż po popularne współczesne systemy. Znajdziecie ją chociażby na Switchu, PlayStation i Xboxie. No, nie powiem, zgodnie z nazwą, tytułowe pasożyty faktycznie dostają się w zasadzie wszędzie. To co następne? Może jakieś nowe pudełkowe wydanie na Virtual Boya? Do zobaczenia!